Banderę podnieść. Baczność na banderę patrz.
Nowy Duninów to prawdziwy raj dla żeglarzy. Jedno z niewielu tak malowniczych miejsc w Polsce. Gmina słynie z pięknych jezior, urokliwych plaż i organizowanych raz do roku regat żeglarskich, które są jednym z najważniejszych wakacyjnych wydarzeń w całym regionie. Już po raz siedemnasty żeglarze z całej Polski stanęli do wyścigu po Puchar Wójta Gminy Nowy Duninów. Po raz dwunasty zabiegali o Puchar Starosty Płockiego i po raz dziesiąty o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego.
Od dziesięciu lat zainicjowaliśmy wspólnie z marszałkiem kolejny puchar, kolejne dziesiąte już teraz w tej chwili regaty jubileuszowe marszałka. Coraz więcej osób, impreza ponadregionalna, nie tylko skupiająca żeglarzy tutaj z regionu Płocka, ale z regionu Mazowsza, z województwa kujawsko-pomorskiego, z województwa łódzkiego. Rozrasta się impreza i bardzo się z tego cieszymy.
Co roku regatom stara się przyglądać Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, dla którego każda forma promocji walorów turystycznych Mazowsza ma ogromne znaczenie.
To jest już w tej chwili taka klasyczna impreza i przypomnę, że Zalew Włocławski, chociaż nazywa się właśnie tak, to jednak jest jego zdecydowana większa część akwenu jest na terenie województwa mazowieckiego. Jest to coraz lepiej wykorzystywany obszar dla uprawiania sportów wodnych, żeglarstwa, ale też sportu motorowodnego, różnych innych kategorii sportu. I w moim odczuciu te regaty bardzo dobrze promują ten teren, a przed tymi gminami jest taka właśnie przyszłość, zwłaszcza przed gminą Nowy Duninów, ale też gminem, gminą Brudzeń, po prostu wykorzystania w taki bardzo nowoczesny sposób tego całego obszaru.
Nowością podczas tegorocznych regat była kategoria ustanowiona przez posła Piotra Zgorzelskiego, który ufundował puchar dla najstarszego uczestnika.
Mam nadzieję, że ta impreza będzie kontynuowana, bo naprawdę rozsławia te zakątki nadwiślane ziemi płockiej. Przyjeżdżają za każdym razem inni uczestnicy i te regaty naprawdę są już prestiżową, turystyczną imprezą wodniacką.
Puchar posła Piotra Zgorzelskiego dla najstarszego zawodnika trafił do Andrzeja Lewandowskiego, który startował jako żeglarz niezrzeszony. Dwa z pucharów, marszałka województwa mazowieckiego dla najszybszego jachtu i starosty płockiego dla zwycięzcy w najliczniejszej klasie, trafiły do załogi jachtu Noster ze sternikiem Łukaszem Paterą. Klubu K Z Petrochemia, który to klub zespołowo zajął pierwsze miejsce, uzyskując pięćdziesiąt pięć punktów, i odebrał puchar wójta gminy Nowy Duninów dla klubu, który uzyskał największą Gmina Słupno jest niekwestionowanym liderem powiatu płockiego w zarządzaniu finansami, gospodarowaniu budżetem mieszkańców i pozyskiwaniu unijnych środków. Słupno jest laureatem rankingu samorządów Rzeczpospolitej w roku dwa tysiące dwunastym w kategorii Najlepsza gmina wiejska.
Wyniki uzyskane w ramach starań o dofinansowanie spowodowały, że wykonaliśmy szereg inwestycji, które zaowocowały wysokimi ocenami w różnych rankingach. I między innymi w lipcu był rozstrzygnięty ranking Rzeczpospolitej w odniesieniu do najlepszej gminy wiejskiej i tu chciałbym powiedzieć, że uzyskaliśmy po pierwsze pierwsze miejsce na Mazowszu, ale jedenaste miejsce w kraju. Oczywiście wyniki cieszą, ale my po prostu, tak jak już wcześniej podkreślałem, robimy swoje, robimy to dla potrzeb mieszkańców.
trzydziestego pierwszego stycznia podczas konferencji Mazowieccy Liderzy Wykorzystania Środków Unijnych Stefan Jakubowski, wójt gminy Słupno, otrzymał z rąk Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego, kolejną nagrodę. Gmina Słupno otrzymała wsparcie w wysokości ponad trzydziestu siedmiu milionów złotych na realizację aż czterech projektów. Tym samym pozyskała cztery tysiące czterysta trzydzieści osiem złotych w przeliczeniu na jednego mieszkańca i zajęła trzecie miejsce spośród gmin wiejskich na Mazowszu, które otrzymały dofinansowanie w ramach R P O W M dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. O sukcesie Słupna decyduje nie tylko doskonałe wykorzystanie funduszy unijnych, ale także bardzo dobre gospodarowanie budżetem. Świadczą o tym kolejne nagrody. Gmina Słupno zdobyła tytuł samorządowego menadżera regionu w rankingu Filary Polskiej Gospodarki.
Trzecim takim wyróżnieniem był, było wybudowanie samorządowego przedszkola w Słupnie na sto siedemdziesiąt pięć dzieci. Bardzo ładny obiekt, bardzo funkcjonalny i to znalazło swoje odbicie w nominowaniu nas do Tygodnika Płockiego o najlepszą budowlę w regionie. Kolejnym takim wyróżnieniem naszym, bardzo prestiżowym, to było wyróżnienie poprzez Puls Biznesu i poprzez prestiżową pracownię badawczą T N S Pentor. I tu to chciałbym powiedzieć, że nie tylko były wzięte pod uwagę osiągnięte wyniki inwestycyjne, ale również, co bardzo cieszyło nas, Nasze postrzeganie naszej gminy jako tej, tego lidera wśród innych gmin, ponieważ między innymi głosy naszych sąsiadów, sąsiednich gmin decydowały o naszej lokacie w tym rankingu. A muszę powiedzieć, że ranking obejmował zarówno przedsiębiorstwa, ocenianych było w każdym województwie po pięć, ale także gminy, a więc samorządy, po dziesięć z każdego województwa. I my w tym rankingu także znaleźliśmy się wśród tych najlepszych dziesięciu.
Słupno ma na swoim koncie także tytuł gminy dbającej o finanse mieszkańców w dwa tysiące jedenastym roku. Wyróżnienie ponownie otrzymał wójt Stanisław Jakubowski jako dobry gospodarz. Pod koniec sierpnia w Staroźrebach zagościły piłkarskie emocje. Osiem reprezentacji narodowych poniżej siedemnastego roku życia zmierzyło się ze sobą w drugiej edycji turnieju o Puchar Syrenki. Polska starła się w grupie z Gruzją, Cyprem i Norwegią. Pierwszy mecz biało-czerwoni rozegrali właśnie w Staroźrebach na doskonale przygotowanym do tego boisku, wybranym spośród kilkunastu lokalizacji w całym powiecie płockim.
Grają e, Orliki. Nasza drużyna gra w lidze międzywojewódzkiej, to znaczy okręgowej. E, Jeśli się nie mylę, to chyba są na pierwszym albo na drugim miejscu w rundzie, w rundzie jesiennej. Zdobyli na trzy mecze siedem punktów. Chyba dobrze się orientuję. E, Jest trener, który prowadzi Orlik, to znaczy, bo jest to podpisana umowa wspólnie z Ministerstwem Sportu. Ten obiekt funkcjonuje praktycznie każdego dnia do godziny dwudziestej drugiej. Przychodzą młodzi, starsi. Ten obiekt funkcjonuje. Natomiast główna płyta jest wykorzystywana do głównych rozgrywek w naszej lidze. I nie tylko, i takich właśnie turniejów.
Turniej o Puchar Syrenki to przykład inwestycji w rozwój piłkarstwa dziecięcego, młodzieżowego, a także w rozbudowę infrastruktury sportowej. To zostało bardzo wysoko ocenione przez przydzielenie organizacji turniejom właśnie władzom samorządowym powiatu płockiego i miasta. Sama inicjatywa jest także wysoko oceniana przez P Z P N.
To, to jest najważniejszy turniej dla zespołu Under szesnaście. To jest ten zespół, który za chwilę będzie grał eliminację do Mistrzostw Europy. A jak ważny jest ten turniej, powiem tylko tyle, że ci, którzy wygrywają ten turniej, zwykle zachodzą bardzo wysoko w finałach Mistrzostw Europy.
Mecze były rozgrywane w Płocku, na Stadionie Miejskim oraz Stadionie Wisły, także w Drobinie, Staroźrebach, Proboszczewicach, Gostyninie, Łącku i Bielsku. W wielkim finale turnieju o Puchar Syrenki na Stadionie Wisły zmierzyły się ze sobą Gruzja i Dania. W efekcie puchar zdobyli Duńczycy.
Pierwszego września tego roku na rynku w Wyszogrodzie odbył się pierwszy festiwal rzemiosł dawnych. W czasie imprezy można było poznać proces wyrobu dziegciu i smoły drzewnej, zobaczyć repliki średniowiecznych wyrobów z żelaza oraz poznać sposób wytapiania żelaza z rudy darniowej w tradycyjnym glinianym mazowieckim piecu nazywanym kominowym. Dużym powodzeniem cieszyły się warsztaty powroźnicze, chętni mogli sami skręcić kawałek powroza. Kowale pokazywali, jak dawniej obrabiano żelazo. Na stoisku Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Ziemi Iłowskiej prezentowano powidła z buraków cukrowych, produkt charakterystyczny dla całego regionu. Dużą atrakcją był występ kataryniarza warszawskiego z papugą zwaną Carlosem. Goście mogli spotkać także prawdziwych flisaków.
Większość z nas to żeglarze, którzy pływają i po morzach, i po, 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 po jeziorach, natomiast jakby Wisła daje nam taki fajny kontakt, że z domu pół godziny jesteśmy już na absolutnie czymś, co jest niesamowitym, czyli rzeka wielka, a jednocześnie dzika, słabo uregulowana, no to i są jej plusy.
W trakcie festiwalu odbył się panel historyczny na temat historii żeglugi na Wiśle. W roli moderatora wystąpił Paweł Mieszkowicz, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Muzeum Mazowieckiego. Paweł Śliwiński, prezes Towarzystwa Przyjaciół Płocka, opowiadał o dawnych bocznokołowcach, a pani profesor Joanna Górnicka wspominała rodzinę Górnickich z Płocka, przed wojną właścicieli dużej firmy żeglugowej. W panelu uczestniczyli także między innymi Mariusz Bieniek, burmistrz gminy i miasta Wyszogród, Radosław Rybicki, dyrektor Departamentu Rolnictwa i Modernizacji Terenów Wiejskich w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego, profesor Zbigniew Kruszewski, prezes Towarzystwa Naukowego Płockiego, radni i mieszkańcy gminy. Burmistrz Wyszogrodu Mariusz Bieniek uważa, że miasto powinno dalej inwestować w Wiślane Nabrzeże i rozwijać zaplecze turystyczne.
Jesteśmy dzisiaj na pierwszym festiwalu rzemiosł dawnych w Wyszogrodzie. Inicjatywa, która jest jedną z wielu przedsięwzięć promujących miasto w zakresie stworzenia z tego miejsca takiego miejsca na weekendowe spędzanie czasu dla rodzin, dla ludzi poszukujących wrażeń, dla ludzi poszukujących fajnego klimatu do spędzenia czasu. Takim jest właśnie Wyszogród i wszystkie przedsięwzięcia, które robimy, robimy po to, aby ściągnąć tutaj ludzi, ściągnąć turystów, ale też i zaangażować mieszkańców do czynnego, aktywnego działania na rzecz rozwoju naszego miasteczka. Ta impreza jest czymś komplementarnym do Muzeum Wisły, które otworzyliśmy w czerwcu. Przed nami za chwilę oddanie do użytku zrewitalizowanego nabrzeża, on z nowym amfiteatrem, z przystanią do cumowania łodzi. Od następnego roku rozpoczynamy również takie wielkie otwarcie na Wisłę. Chcemy uruchomić wynajem łódek u nas, uruchomić taki mały tramwaj dwunastoosobowy wodny, aby mu nasi turyści, goście mogli też i z Wisły bezpośrednio korzystać. Więc wszystko po to, aby stworzyć koniunkturę na Wyszogród.
W czasie imprezy można było zwiedzać nowe wystawy w Muzeum Wisły. Pierwsza poświęcona wyrobowi powideł z buraków, a druga guzikom sochocińskim wyrabianym z muszli rzecznych i wyławianych z Wisły, także w okolicy Wyszogrodu. Gratulacje dla organizatorów i życzenia dla uczestników festiwalu skierował szef Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Jacek Michałowski.